Witaj, szanowny gagatku, na naszym kanale BolzImaginatorium. Ja nazywam się Marcin i będę przechodził dzisiaj z Tobą przez naszą kolekcję maskotek Bukowskiego. Już w dwóch poprzednich pokazałem Wam całą paletę bukowskich wyrobów, które są związane czy to ze świętami wielkanocnymi, czy to z wiosną. I tak pokazywałem Wam tam serię. Jedna była bardziej królicza, druga była przedstawiająca zwierzęta, które występują normalnie na fermie. Dzisiaj natomiast pokażę Wam maskotki, które także wykorzystuję do robienia aranżacji wiosennej, natomiast nie pasowały one ani do tematyki króliczej, ani farmerskiej. Jeżeli jesteście zainteresowani, jakie one są, oglądajcie dalej. W dzisiejszym filmiku weźmy sobie konwencję, że przejdziemy tym razem od najmniejszych do największych maskotek. A więc zacznę od tej, która przyszła do nas zupełnie niedawno i która jest już związana z jednym z poprzednich filmów. Pierwszą maskotką, którą chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować, jest maskotka przedstawiająca kaczuszkę. Pamiętacie na pewno, że w poprzednich filmach pokazywałem Wam kaczuszki, które były w kolorze zarówno żółtym, jak i białym i były one takie bardziej farmowe. Tutaj mamy taką, która jest bardziej taka nierealistyczna, ponieważ jest różowa. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, ja Wam go podepnę na końcu tego filmu, będziecie mogli nadrobić zaległości, do czego Was serdecznie zapraszam. Kaczuszka jest zrobiona tak jak poprzednie w konwencji, czyli ma bardzo urocze pomarańczowe łapki, na których mamy logo Bukowski, mamy charakterystyczny dla kaczki tułów, małe skrzydełka różowe. Zwróćcie uwagę także na ładnie wykonany dziób, nad którym są oczy, które są oczami wszywanymi, nie są to plastikowe paciorki. Głowa jest proporcjonalna do tułowia, zakończona takim fajnym pędzlem długiego włosia, który można dowolnie sobie tutaj wykrzywiać, można zaczesywać, jest fenomenalnie zrobiony. Więc będzie to trzeci i zarazem ostatni przedstawiciel tej serii. Teraz przejdźmy do czegoś bardziej nieoczywistego, ponieważ to będzie seria owadów, natomiast będzie to seria owadów wyprodukowana w wersji breloczków, które, jak wiecie, ochoczo wieszam na wierzbowych witkach. I jest to seria złożona z trzech motyli, każdy w innej kolorystyce. To jest motyl, który jest w takiej bardziej tonacji różowo-purpurowej. Tutaj mamy takiego, który jest fioletowy i takiego, który jest wiosennie żółty. Na tego pierwszego zwróciłem uwagę, ponieważ skojarzył mi się z taką kolorystyką żonkila bądź właśnie takich kwiatów, które są charakterystyczne dla wiosny. Mimo swojego małego rozmiaru, te maskotki bardzo fajnie wiesza się na różnego rodzaju aranżacjach kwiatowych, ponieważ są one dość lekkie. Są one także zaczepione na już takim elemencie, który nam ułatwi samo ich zawieszanie. Nie musimy tutaj kombinować.
Podczas zakupywania był tutaj także karabinczyk, ja go ściągnąłem, żeby nie odznaczał się podczas wieszania ich na aranżacji. Mimo że żółty motylek przykuł moją uwagę, ja jako wielbiciel koloru fioletowego jestem zakochany w tym, który ma fioletowe skrzydła. Jestem ciekawy, który kolor i czy w ogóle ta forma maskotki podoba Wam się. Dajcie znać w komentarzach, sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Motylki mam tutaj odłożone, nie dam rady ich położyć w innej pozycji, ale szybciutko tutaj biegnę Wam z pomocą, ponieważ nie tylko motylki zostały wyprodukowane w konwencji bardziej owadziej, ale także nasz ulubiony maskotek Ziggy. Ziggy jest to miś, który jest przebrany za. I już na naszym kanale mogliście widzieć Ziggy'ego, który był przebrany za nietoperza. Mogliście zobaczyć Ziggy'ego, który był przebrany za kasztanka lub dynię. Natomiast dzisiaj pokażę Wam Ziggy'ego, który jest ubrany w taki typowo wiosenny strój przedstawiający motylka. I oto on, uroczy, piękny miś, który ma tutaj kapturek. Ten kapturek oczywiście jak w każdym Ziggim można ściągnąć. I jest to miś, który jest przebrany za motylka, charakteryzującego się takimi dość długimi, bardzo fajnie mieniącymi się czułkami. Oprócz tego jego kolorystyka to jest dominujący niebieski oraz zielony. Zarówno w tej konwencji jest zrobiony kapturek, jak i jego pękaty, słodki brzuszek. Oprócz tego mamy niebieskie rękawki i na końcu zarówno brzuszka, jak i rękawków mamy tutaj łapki. Łapki są w postaci takich skarpetek bądź rękawiczek, nie są one bardzo zarysowane. Na prawej łapce od spodu mamy logo Bukowskiego. Popatrzcie na to, to jest najfajniejsze w tej maskotce. Ziggy z tyłu do pleców ma przytwierdzone skrzydełka, które są wykonane tak samo jak czułki z takiego materiału. Ten materiał jest dość śliski w dotyku, on nie jest pluszowy, natomiast ma taką niesamowitą fakturę. I faktura ta składa się z takich ciemniejszych punktów oraz jaśniejszych, które mienią się na taki tęczowy kolor. Bardzo fajnie to wygląda, jak mamy światło słoneczne, wtedy mieni się on w tysiącach kolorów. Będzie bardzo dobrze komponował się z aranżacjami, które są wystawione na działanie światła słonecznego. Pozostańmy dalej w konwencji owadziej. W zeszłym roku po raz pierwszy pojawiła się maskotka, która tak naprawdę jest złożona z dwóch elementów. Jest to pszczoła, która jest na słoneczniku. I tak, mimo że słonecznik, to jest pluszowy słonecznik, jest taki bardzo miły w dotyku i bardzo fajnie zrobiony, ponieważ składa się z dwóch rzędów płatków, jest on osobnym elementem, natomiast pszczoła jest zrobiona jako element osobny. Natomiast sprzedawane są razem, połączone, można je odłączyć. I tak możemy sobie trzymać je zarówno w komplecie oraz możemy wykorzystać je w aranżacji jako osobne elementy, czyli słonecznik sobie położyć osobno, natomiast pszczołę sobie umieścić gdzie indziej.
Plusem tego jest, że nasza pszczoła ma taką charakterystyczną pozę, albo możemy ją wyeksponować tak, jakby sobie przysiadła, a także możemy użyć ściany i na przykład przyczepić ją do jakiejś niteczki i powiesić. Będzie też bardzo ładnie wyglądała i będzie na pewno zaskakiwała swoją niesztampową formą. Wydaje mi się, że najsłabszą oraz najsilniejszą cechą tej maskotki są skrzydła. Skrzydła są wykonane z takiego bardzo delikatnego i przeźroczystego materiału, który, jak tak patrzę, przypomina mi on tiul. I z jednej strony jest to bardzo dobry zabieg, z drugiej strony według mnie trochę nietrafiony, ponieważ po pierwsze jest to niczym nie usztywnione i te skrzydła opadają swobodnie. Ja bym tutaj zastanowił się nad lekkim usztywnieniem skrzydełek. Dodatkowym problemem jest przechowywanie. Jeżeli schowamy naszą piękną pszczółkę do jakiegoś opakowania, prawdopodobnie wyciągniemy właśnie te skrzydełka pomięte i będzie problem z ich rozprostowaniem, ponieważ ja bym się na przykład bał nawet przez jakąś szmatkę prasować je żelazkiem. Dlatego wydaje mi się, że zabieg tworzenia takiego przeźroczystego skrzydełka jest bardzo fajny, natomiast trzeba by było pomyśleć nad tym, jak zrobić tak, żeby były te skrzydełka bardziej trwałe. Niemniej jednak bardzo mi się podoba ten projekt i uważam, że jest on najpiękniejszym projektem z zeszłorocznej kolekcji. Nadmienię Wam jeszcze, że materiał, z którego jest zrobiona pszczoła, ale także płatki słonecznika, to jest taki pluszowy aksamit i nadmienię również to, że z tyłu słonecznika mamy ładne wykończenie zielone. Jest ono charakterystyczne dla słonecznika i dzięki temu, że jest zrobione, mimo że nie widzimy je na pierwszy rzut oka, nadaje takiej większej wyrazistości oraz takiego realizmu. Jak już pewnie wiecie, jeżeli jesteście stałymi widzami naszego kanału, zarówno ja, jak i Konrad pochodzimy z miasta królów Krakowa. Więc jakże byłoby inaczej, gdybyśmy nie zakupili sobie, jak tylko się pojawiły, smoka. Popatrzcie, to jest ten groźny smok. Jest on przepięknie zrobiony. Jest on zrobiony z takiego pluszowego materiału. Ma taką charakterystyczną dla smoka wydłużoną paszczę. Ma tutaj wszyte dwa koraliki. Oprócz tego malutkie uszy. Tułów jest wydłużony i zakończony charakterystycznym dla smoka wawelskiego ogonem. Jest bardzo fajnie wyważony, więc można go postawić. Bardzo dobrze się trzyma. Jest on zrobiony w formie breloczka, więc również można go powiesić. Patrzcie, jaki jest fajny kontrast pomiędzy tym takim zielono-niebieskim, to jest taki kolor morski w moim odczuciu, I jest on wykończony takim fajnym brzuszkiem, który jest biały. Bardzo fajnie to kontrastuje. Creme de la creme tego breloczka są skrzydła. Z jednej strony mają kolorystykę taką jak reszta ciała, z drugiej strony są charakterystycznie podbite takim bardziej niebieskim materiałem, z którego również zrobione są te kolce, które wyrastają z głowy i przechodzą wzdłuż kręgosłupa po sam czubek ogona. I słuchajcie, dobrnęliśmy do końca odcinka. Mam nadzieję, że te maskotki Wam się podobały i nabraliście jakiejś inspiracji do robienia własnych dekoracji wiosennych. Pamiętajcie, że wszystkie przedstawione w tym filmiku maskotki są dostępne w sklepach Bukowski, nie tylko w sklepie online, ale także w sklepach stacjonarnych. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną na tym filmiku i dobrze Wam się oglądało. I wypatrujcie kolejnych fascynujących filmów z serii. Tymczasem ja się z Wami żegnam i na razie cześć!